Angelia według Świętego Jana. Ja jestem z martwych wstaniem i życiem. Goedenavond, vanuit Bretagne. Jesteśmy w Betanii, małym mieście odległym o 3 kilometry od Jerozolimy. To miejsce prawdopodobnie nie zostałoby wymienione w Biblii, gdyby nie troje ludzi, którzy mieszkali tu około 2000 lat temu Marta, Maria i Łazarz. Święty Jan, wymieniając to miejsce w 11 rozdziale Ewangelii, napisał: A Betania była miejscem zamieszkania Marii, Marty i Łazarza. W ten sposób ta mała miejscowość stała się sławna. Marta, Maria i Łazarz byli prostymi ludźmi, mającymi bardzo bliską więź z Panem Jezusem. Biblia nie mówi, kiedy ona się nawiązała, ale możemy przeczytać Ewangelii Łukasza, że pewnego dnia Pan Jezus był w gościnie u Marii i Marty, a Marta usługiwała Mu. Gospodarze byli więc życzliwymi, gościnnymi i pobożnymi ludźmi. I Pan Jezus bardzo lubił ich odwiedzać. Betania jest położona niedaleko drogi z Jerozolimy do Jerycha. Tą drogą Pan Jezus przechodził bardzo często jako pielgrzym do Jerozolimy i zatrzymywał się tutaj, odwiedzając Marię, Martę i Łazarza. Gdy przebywał w Jerozolimie, musiał często stawiać czoła uczonym w Piśmie i faryzeuszom. Lecz tu między tymi ludźmi znajdował pokój. Dlatego bardzo lubił ich odwiedzać. Jednakże ten pokój i szczęście zostały zmącone nagłą chorobą Łazarza. Marta i Maria wezwały swego przyjaciela, Pana Jezusa, tak szybko, jak to było możliwe, informując go: Panie, ten, którego kochasz, jest chory. Pan Jezus wówczas przebywał w pobliżu Jerycha. W tym miejscu nauczał wcześniej Jan Chrzciciel, o czym czytaliśmy już w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana. Gdy Jezus otrzymał wiadomość o chorobie Łazarza, zareagował bardzo dziwnie. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Można by się spodziewać, że Jezus natychmiast po otrzymaniu tej wiadomości opuścił pustynię i udał się do chorego Łazarza, zwłaszcza że chorował ten, którego Jezus kochał. Oczywiście Jezus bardzo kochał wszystkich Troje. Jednakże po otrzymaniu wiadomości pozostał na pustyni jeszcze przez dwa dni. Po dwóch dniach przyszedł, ale prawdopodobnie nie spieszył się zbytnio, bo gdy on i jego uczniowie przybyli do Betanii, Łazarz był już martwy i pogrzebany od czterech dni. Oczywiście dla Marii i Marty był to bardzo trudny okres z powodu śmierci ich brata, ale myślę, że bardziej bolesne. Było dla nich to, że Pan Jezus nie przybył na czas. Nie dawało im spokoju jedno pytanie. Panie, dlaczego nie byłeś z nami wtedy, gdy potrzebowaliśmy Cię najbardziej? Myśleliśmy, że nas kochasz, więc gdzie byłeś? Myślę, że dzisiaj tysiące ludzi zadaje to samo pytanie. Na przykład: Panie, dlaczego pozwoliłeś, aby umarł mój mąż? Albo, Panie, dlaczego pozwoliłeś, abym stracił moją żonę? A co z ludźmi nieuleczalnie chorymi? Takie pytania, dlaczego mogą dręczyć nas przez całe życie i zaczynają nam przesłaniać istotę problemu? Ja sam miałem taki okres w życiu, kiedy pytałem Pana, dlaczego pozwoliłeś, aby to stało się w moim życiu? Była nawet taka chwila, kiedy powiedziałem, niech mi nikt nie wmawia, że jesteś miłością, bo gdyby tak było, nie dopuściłbyś, żeby mi się to przydarzyło. Ponieważ Bóg kocha mnie zawsze i ja również go kocham szczerze, po jakimś czasie zapytałem inaczej: Panie, powiedz mi, dlaczego dopuściłeś do tego? Gdy mi to objawisz, jestem gotów iść dalej za tobą. Ale znowu nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Wreszcie zrozumiałem, co Pan Bóg chciał mi powiedzieć. Chcę, abyś szedł za mną nawet wtedy, gdy nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Myślę, że jest to odpowiedź dla tych, którzy zadręczają się pytaniami z serii, dlaczego? Pan mówi, chcę, abyś mi ufał, nawet gdy czasami nie rozumiesz tego, co dzieje się w Twoim życiu. Bóg chce, żebyśmy Mu ufali, nawet gdy czegoś nie rozumiemy. Później odkryjemy, że dzieje się tak dla naszego dobra. Bóg używa różnych sposobów, aby wszystko obróciło się na naszą korzyść. Dlatego pan Jezus powiedział: "Choroba nie skończy się śmiercią. Dzieje się tak dlatego, aby okazała się chwała Pańska, aby Syn Boży mógł być w tym uwielbiony." Naprawdę nie musisz wiedzieć wszystkiego naraz. Po latach zrozumiesz i zobaczysz Boże działanie w sprawach wcześniej niezrozumiałych. Może nawet przyjść taki czas, że podziękujesz Panu za niegdysiejsze trudności. Kiedy Pan Jezus przybył do Betanii, wieść o Jego przyjściu rozeszła się bardzo szybko. Marta i Maria opłakiwały brata w domu, a wielu przyjaciół i krewnych przyszło, aby je pocieszyć. Na wieść o przybyciu Jezusa, Marta wybiegła na jego spotkanie, natomiast Maria pozostała w domu. Zobaczywszy Jezusa, Marta krzyknęła: Panie, gdybyś przyszedł wcześniej, mój brat nie umarłby. Ta myśl nie dawała jej spokoju i musiała ją z siebie wyrzucić. Maria oczywiście myślała tak samo. Obie obwiniały Jezusa za śmierć ich brata. Lecz Marta szybko dodała: ale i teraz wiem, że o cokolwiek byś prosił Boga da ci to Bóg. Rzekł jej Jezus, z martwych wstanie, brat twój. Odpowiedziała mu Marta, wiem, że z martwych wstanie przez martwych wstaniu w dniu ostatecznym jej Jezus. Jam jest z wstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? zapytał Martę. On, Jezus, jest zmartwychwstaniem. To dotyczy nie tylko przyszłości, powiedział Pan Jezus, bo ja jestem zmartwychwstanie i życie. I ktokolwiek wierzy we mnie, choćby umarł, będzie żył. Poprzez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa możemy to odnieść do naszego życia. Oznacza to, że nasza śmierć zostanie. Została pokonana, była naszym śmiertelnym wrogiem, a teraz leży u naszych stóp. Dokładnie tak, jak powiedział Pan Jezus, kto we mnie wierzy, nie umrze na wieki. Oczywiście czeka nas śmierć fizyczna, ale nie jest ona już tym, czym była, zanim poznaliśmy Jezusa. Apostoł Paweł wyraża to w ten sposób: śmierć straciła swoje rządło. Śpiewamy o tym w jednej z pieśni, która mówi między innymi Śmierć nas już nie przeraża Chrześcijanin jest osobą, która przeszła przez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa do nowego życia Tak jak mówi Pan Ja jestem zmartwychwstanie i życie Gdy wraz z Nim powstajemy do nowego życia Nie żyjemy już my sami, ale On żyje w nas To jest życie wieczne Dlatego chrześcijanin jest człowiekiem szczęśliwym Śmierć go już nie przeraża jej żądło zostało wyrwane. Wprawdzie fakt śmierci fizycznej jest bardzo smutny dla przyjaciół i znajomych zmarłego, lecz on sam nie zostanie ukąszony. Dlatego myślę, że pogrzeb może być dla chrześcijan okazją do radości. Powinniśmy widzieć coś więcej niż tylko śmierć danej osoby. Tak naprawdę śmierć leży u naszych stóp, a umieranie jest niczym więcej jak przejściem do prawdziwego, wiecznego życia. Takie życie otrzymujemy wtedy, gdy przeszliśmy poprzez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Wtedy odnoszą się do nas Jego słowa. Ja jestem zmartwychwstanie i życie.